Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z czegoś innego mam, mianowicie jak dobrze znam siebie, to znaczy jak wy dobrze mnie znacie, jak dobrze ja znam siebie. Kiedyś dawno temu prosiłem was o zrobienie quizów na mój temat. I dziś nadszedł ten dzień, gdzie jak widzicie. Quizy o jak wpisałem N o jak ma na imię Noiracht? No spoko, quizy o Noirachcie, więc sprawdzimy, co ciekawego na mój temat powiecie, sprawdzimy parę, to jest 8 wrzesień 2019 rok. Czyli to było dosyć już dawno, więc sprawdźmy. Jeżeli jesteście nowi, to zostawcie oczywiście łapeczkę w gry. Wbijamy 4000 w górę i będzie kolejny odcinek, nie wiem czy z tego albo z Minecrafta. Dzięki oczywiście, gdzie jest i zasłupka. I oczywiście nie zapomnijcie tak jak GS zasubskrybować kanału, bo wybijemy 150 tysięcy do 2031 roku. Będzie kozak. Moi drodzy, pierwszy test wiedzy o Neurachcie. Poziom łatwy. Jak ma na imię Noiracht? Hmm. Marcin Rafałowski, Mateusz Rafałowski, Marcin Ratowski. No dobrze. Coś jest na poziomie. Poziom łatwy czy Neuracht jest daltonistą. Oczywiście, macie o tym odcinki. Poziom łatwy. Czy dla Neurachta wiek ma znaczenie? Nie. Wiek to tylko liczba. Chyba jeszcze pamiętam trochę z tego. Poziom średni, jakie kolory widzi najlepiej? E, niebieski, czerwony. Dobra. E, nie wiedziałem czemu, ale dobra, te mi się mylą. E, to znaczy, różowy mi się nie myli z pomarańczowym, ale okej. Okay. Skąd wzięła się nazwa Neuracht? Znikąd? Siostra mu wymyśliła. Z dwóch francuskich słów koledzy mu wymyślili. Moi drodzy. To jest poprawna odpowiedź i to jest poprawna odpowiedź. Skąd się wzięła? To tak naprawdę kto mi ją wymyślił i tym podobne, ale przypuszczam, że tutaj chodzi o z dwóch francuskich słów. Idealnie. Poziom trudny. Ile ma obecnie wyświetleń? To było 8 miesięcy temu. Aktualnie mam... Dziękuję Zuzianka Zuba. Aktualnie mam, moi drodzy, 7 milionów wyświetleń. No i właśnie, którą teraz odpowiedź zaznaczyć? 3 miliony. nie, dobra, nie znam siebie tak dobrze 8 miesięcy temu nie wiedziałem ile Kto w jego rodzinie jest daltonistą? Kto jest, to znaczy mój dziadek był daltonistą I mój wujek jest daltonistą Poziom trudny, ile ma obecnie subów? 18.09.2019 rok Ojeju, to będzie coś około 80 tysięcy, to jestem pewien Ale bliżej tej środkowej granicy Okej, okay, to była górna. Hm, no dobra, nie znam siebie tak dobrze. Kiedy zaczął nagrywać Minecraft z ekipa Szymek? Co do dnia. Okej, okay, pierwszy odcinek był na kanale Szymka. Kiedy zaczął nagrywać Minecrafta? Mordo, Minecrafta zacząłem nagrywać w 2014 roku. Więc tutaj nie ma takiej odpowiedzi. Ale. czerwiec, październik? Dobra, październik, dobra, niech będzie październik. Kierek wbił 25 tysięcy subów. A to jest akurat proste. Wchodzę na obłędnie jakiego live streama i sobie wklikuję opis yy, tego live'a. Tylko, że gdybym mógł wejść w ten opis, a to znaczy w ten live stream jakiś stary, i tutaj mam zapisane, że wbiłem 21 czerwca 2019 roku. No i bomba. Yy, znasz ten bardzo dobrze. Bardzo długo z nim jesteś, że znasz takie pytania. Oj, długo jestem. To jest racja. Moi drodzy, tutaj też jest ciekawy test dwie z Kwartowej masakrze sezon trzeci. Też możemy to sprawdzić. Kto pierwszy zginął i dlaczego? I pierwszą osobą, która zginęła, Ewron, bo SKF go zabił, SKF na pewno nie zabił. SKF, bo go podkopali nie. Mandzio, bo go zabił Junior. Okej, okay. ile kosztuje wełna SKFa? 7 albo 5? 6? Dobra. Nie wiem za bardzo. Trochę tłuczek ze mnie. To wypowiedział wojnę? Evron. Evron wypowiedział wojnę, w której walczyliśmy o Erebor. Czy Dariatka od razu chciała grać na kwaratowej? Eee, tak? Nie? Nie wiem? Czy... O, moja miniaturka. Czy Kisiu nagrał jakiś odcinek z tego sezonu? Nie. Nie nagrał, tylko prowadzi live streamy. Jak już nie pomagał Agu w zabijaniu Endermana na, na odcinku czokleta? Wylewając wodę pewnie? To było takie bardzo pasujące do Josiego. jego. Ilu letnie dziecko jest w tytule? To jest chyba 9? 8. Dobra, ale byłem blisko. Z kim zrobił tego pranka? Z Tru Który już kopułę na kwadratowie... Który już kopułę jak patowie tworzy TGB. Moi drodzy, jest to chyba kopuła numer 3. Okej, okay, pięknie. Co to dostał torek za trzecie miejsce? E, to były chyba dolary, 1000 dolarów. Okej. Okay. Co było 7 kwietnia? Film Zachy. Prezentujemy dla magistra. Film Lisu. Frank, ja w który przesadziłem. Drukarka nie działa. Film Zachy? Okej, okay, tak mi się kojarzyło trochę. Kto podczas grywkowanego sławał się w, róż... w różach przy szafie. Nie sugerujcie się zdjęciem. Hmm. Evron, Neuracht, SKKF, Mandzio Nexe. To ja się schowałem i nie byłem w ogóle widoczny. Dekse mnie w ogóle nie zauważył. Była śmieszna sytuacja. Możecie, oczywiście, odcinek ten zobaczyć. Kto na arenie PVP wygrał w starciu Graf vs. Waldek? Czemu Wadlek? Waldek. E, wygrał Graf. Waldek? Nie pamiętam, ale chyba na. No, jest prawdopodobne. Czy Mandio stawił jakiś odcinek z tego sezonu na, na kanał Mandio Minecraft? Nie. Nie wstawił, tylko na swój główny. Kto ukradł mu zwierzęta? Ewron, Mandio, Jawor, Neuracht, Szymeku, Nexe. Nie wiem, ale przypuszczam, że mógł to być Nexe bądź Ewron. Dobra, jednak się myliłem. To razem zachorował robił prezent dla magistra. Nie oglądałem tego odcinka, ale pewnie Junior. Nie, Jawor. Dobrze ci poszło, pewnie był ma maksymalna ilość punktów. Kozak? Jak dobrze znasz kwarcową masakrę? Kto jest największym hegemonem na KM? Jest to Nitashi. Kogo dom najczęściej ulega prankom? Jawora. Ewidentnie. Jaki nick na KM ma Demolka jako gracz? E, Save Project Erias. Kto na KM jest znany ze sklepu z wełną? SKKF. Jaką rasę psanek ma na skinie? Shibę O no i dobrze idzie. Z kim mieszka Evron? Z Mandziem a nie z Torkiem. Przecież oni mają obok siebie. Dobra, to mają obok siebie, to jest prawie to samo. Kto został usunięty z white listy? <laughs> Minecraft Blow, Patchol, Neuracht? Kubiks, Patrol. Patchol. <laughs> Widocznie wiele oglądasz masakrowiczów i śledzisz ich poczynania na serwerze. To było akurat proste. A moi drodzy, czy Neuracht jest daltonistą? Okej, okay, to jest pierwsze pytanie, jakie wyszło w wyszukiwarce. No i jest odcinek. Reakcja, no i na kolory w okularach dla daltonistów. Okej, okay. jak znam prawo, to był mój ostatni filmik z wczoraj z 23 godzin. I czy coś tutaj. No i wideo są TikTok. A właśnie, no ten TikTok, który ma teraz nie wiem jak dużo wyświetleń, chyba 100 tysięcy, gdzie ktoś wstawił, jak reaguje na... <noise> na kolor. To też jest trochę śmieszne. Ale spoko. Ogólnie taki. Czy możemy tą chatę przejąć i zmienić na oficjalną salę? Ja kelpa. Ja pierniczek, sobie to przypomina, to jest straszne. O nie! O nie! Co się nie! Jaki to jest piękny Boże Najlepsze RP z chłopakami. Najlepsze RP. Co się dzieje? Okej. Okay. Dobra, Boziu, co wy w internecie o mnie puszczacie, ludzie, jesteście straszni, naprawdę. To są z ostatnich miesięcy rzeczy. A co się stanie, gdy wpiszę Neurach? Noiract live, wiek, skin, imię, instagram, discord, minecraft, ekipa, skin, minecraft Okej okay. Spoczko Dobra, no to nieźle. jest źle Neuracht. Ciekawie Bardzo dużo wyszukiwań na mój temat Ale mega to jest słodkie z waszej strony Naprawdę Czy ja mam aska? Ja mam aska? No nieźle. Moi drodzy, ja nie wiedziałem, że mam Aska. Ciekawie. Jak widzicie, znam bardzo dobrze kwaratową masakrę, tak samo jak i znam bardzo dobrze siebie i, i wy też mnie bardzo dobrze znacie i... Śledzicie na każdej, że tak powiem, platformie social mediowej. Jeżeli Wam taki odcinek Wam się spodobał, taki chillowy, to zapraszam oczywiście do skomentowania, do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału. I jutro zapraszam o 15.30 na kanał i dziś o 23 na livestreamka. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się, do zobaczenia strzałeczka.